Witam, witam serdecznie, drogie kochane rybki, <clears throat> na czytaniu na wiosnę z rozkładem Cyganka. Jest to mój ulubiony rozkład, który mi towarzyszy od dziecka. Kochani, mam go tak wbitego w głowę. Czasami tutaj Wam ten rozkład serwuję bardzo rzadko, bo patrzę się na Waszą reakcję na ten rozkład, ponieważ to nie jest typowy rozkład typu praca, finanse, związki, single, tylko zupełnie inny, taki uznałabym to jako dodatkowy. I właśnie jako dodatkowy uznałam, takie miałam poczucie tym razem, żeby Wam zrobić do tego czytania, co przyniesie Ci wiosna, który możecie znaleźć tutaj w playliście, co przyniesie Ci wiosna. I to będzie takie uzupełnienie, kochani. Może coś z tego wyciągniecie. Rozkład jest bardzo fajny, konkretny, ale zawsze coś może dla Was, moi drodzy, wnieść. I żeby nie przedłużać, moi drodzy, to już przechodzimy do tego rozkładu. Co dla Ciebie, co dla e, Twojego domu, co dla Twojego serca, czego nie wiesz, czego się nie spodziewasz, co być musi. I zaczynamy, co dla Ciebie. Dwie talie kart, jedna talia są same arkana duże, żeby zobaczyć powagę tutaj i, i moc przekazu. I oczywiście druga talia są to obydwie, obydwie arkany. Kochani, co dla Ciebie? Karta świata, piątka mieczy. Myślę, że kończysz już jakąś bitwę. Może to jest bitwa <laughs> nawet sama ze sobą, sam ze sobą. Ale drogie, drogie rybki, myślę, że tutaj chodzi bardziej o to, że jak gdyby masz jakiś trudny czas za sobą i to, co dla Ciebie jest, to jest to, że ten czas dobiega końca, że już zaczynasz jak gdyby wychodzić na prostą, że już zaczynasz po prostu dostrzegać pewne rzeczy, bądź sam, sama je po prostu ucinać, kończyć. Karta świata właśnie podkreśla to, że ta, ta piątka mieczy dosyć taka trudna karta, taka mówiąca o takim pyrrusowym zwycięstwie, o takim szukaniu zwycięstwa, o takim po prostu zakłopotaniu, takim, w takiej sytuacji, kiedy nigdy nie wiadomo, jak będzie dobrze, czy, czy będzie dobrze, że wy coś na tym skorzystacie, a ktoś straci, czy będzie lepiej, jak ktoś skorzysta, a wy stracicie. To jest zawsze patowa sytuacja, uważam, w tej karcie. Od tego aż boli głowa, więc karta świata tutaj pokazuje, że być może znajdziecie rozwiązanie jakiejś sytuacji, w jakiej się znaleźliście, takiej właśnie zakłopotanej i właśnie ruszycie do przodu, od czegoś się uwolnicie. Więc to, co dla ciebie, drogi, droga rybko, to jest uwolnienie się od czegoś, od jakiejś sytuacji, ludzi bądź ym, zdarzenia. Ale co dla twojego domu w takim razie?
Dla Twojego domu powiedziałabym, że w niektórych przypadkach jest to czas, kiedy mm, powinniście już na przykład zalegalizować swój związek, jeśli nie jesteście jeszcze małżeństwem. Niektórzy tego potrzebują, niektórzy nie. Ale jest to taka właśnie informacja, że nadszedł, nadszedł już czas małymi krokami. Ale drugą, drugą rzeczą, która tutaj pokazuje, to jest to, że wy powolutku chcecie dążyć do takiej stabilności w tym domu, w tym waszym domu rodzinnym, ale też takim, który być może tworzycie, tak? Że te wszystkie wartości, te wszystkie trudności, które, które, które są w życiu, ale też te wartości, które to życie wam niesie, które macie wpojone, chcecie je dalej jak gdyby wdrażać w swoje też życie i robicie to małymi krokami. Pamiętajcie tylko, że przy karcie papieża bardzo często działamy dosyć, dosyć konserwatywnie. Czasami trzeba zmienić zdanie, czasami trzeba zmienić pogląd, czasami trzeba zmienić nastawienie. I nie będę już tutaj mówić o religii oczywiście, ale czasami trzeba zrobić jakiś ruch. Te ruchy są tutaj powolne w waszym, w waszym wykonaniu, ale mają rzeczywiście doprowadzić was do jakiejś takiej stabilizacji, jak i materialnej, tak jak i takiej relacyjnej i związkowej, czy z waszymi osobami bliskimi, czy z rodziną najbliższą, ale czas na pojednanie tu jest pokazane dla domu, czas na pojednanie. Co dla twojego serca w takim razie, rybko? Dla twojego serca, no właśnie, uzdrowienie, karta diabla, diabła, <laughs> diabla. Kochani, dla mnie to jest czas takiego właśnie wyrwania się i takiego trochę mm, przebudzenia się przede wszystkim. Myślę, że dużo tutaj rybek może być w jakimś toksycznym związku, bądź po prostu uzależniliście się od swoich y, uczuć do tej danej osoby. Y, bo to, co dla serca, no to mówimy to, co jest w waszym sercu, tak? Więc tutaj widzę takie uzdrowienie, takie uwolnienie się. Trochę dostrzegacie już pewne rzeczy, które być może to jest tutaj to, co powiedziałam dla was, tak? Więc tu jest uwolnienie, to jest oderwanie się, tu jest już zauważenie, to jest już odcięcie, to jest zdjęcie kajdan, jakkolwiek by tego nie nazwać, dla, dla, dla tego, co macie w sercu. Bo to wiecie, to nie, nie, nie w każdym przypadku musi być mąż, żona, partner, partnerka. Niektórzy mają inne aspekty sercowe, tak? Więc w każdym bądź razie uwolnienie się, ale też być może to być uwolnienie się nie tylko z jakiejś relacji, z jakiejś toksycznej sytuacji, z jakiegoś toksycznego otoczenia, z jakiegoś nałogu, czy też z jakichś takich um, trudności, ale to też może być, kochani, takie um, własne przebudzenie. Własne przebudzenie, własna chęć przemiany i zmiany w swoim życiu, bo być może też zauważyliście, że trochę zaczęliście iść nie tą drogą, którą powinniście i to też odczuwacie gdzieś w środku, a ryby jest to znak oczywiście wody, więc emocji, prawda? Uczuć, emocji. No dobrze, czego nie wiecie? Czego nie wiecie, drogie rybki? A nie wiecie, że na przykład osoba spod znaku bliźniąt bądź barana jest wam bardzo, będzie wam bardzo potrzebna albo będzie ważna gdzieś tam w jakiejś sytuacji dla Was. Nie wiecie, że być może podpiszecie jakąś nową umowę, jakiś kontrakt, jakieś dogadanie się, bądź podejmiecie jakąś współpracę z osobą spod znaku bliźniąt albo barana, albo po prostu weźmiecie sprawę w swoje ręce i musicie, podejmiecie jakąś decyzję, męską decyzję, konkretną decyzję i tego nie wiecie jeszcze, że być może przed taką decyzją właśnie staniecie i to będzie takie wykazanie się trochę odpowiedzialnością z waszej strony, ale to będzie bardzo dobry ruch. Więc taka komunikatywność, rozmowa, współdziałanie, dogadanie się, to jest właśnie to, czego wam potrzeba, ale też i em, powiedziałabym, osoby, które są samotne, to mogą kogoś spotkać, a osoby, które są w związkach, mogą w końcu um, w jakiś sposób starać się dogadać, ale trochę już na swoich warunkach. E, czego nie wiecie, czego się nie, czego nie wiesz, czego się nie spodziewasz. <clears throat> Nie spodziewasz się, że w końcu zyskasz pewność siebie, że w końcu by konkretnie podejmiesz jakieś działania, że konkretnie, droga rybko, weźmiesz sprawę w swoje ręce. Tutaj już nie ma dawnej rybki, tutaj już nie ma głaskania po głowie. Ta wiosna jest jakimś dla ciebie przełomem, dosłownie. No, patrząc się na od samego początku na to czytanie, to jest to jakiś ogromny przełom. Poczucie własnej wartości, odwagi, e, takiego wzięcia sprawy w swoje ręce, ym, prawdy, którą chcecie usłyszeć, ale też którą chcecie, ym, w której chcecie uczestniczyć w, w swoim domu, otoczeniu czy w pracy, y, to nie spodziewacie się, że po prostu, po pierwsze nie spodziewacie się swojej reakcji, swojego zachowania i swojej przemiany. To jest jedna rzecz, ale też nie spodziewacie się, kochani, że, y, że będzie wam potrzebna taka odwaga i że z jakąś taką odwagą, której być może wcześniej nie mieliście, właśnie będziecie teraz ruszać w świat. Że teraz to będzie wasze y, takie y, ego na wierzchu pod kątem teraz ja jestem ważna albo ważny, tak? Teraz jest mój czas i ja teraz potrzebuję czegoś. Y, czegoś, co, co zaspokoi jakieś moje potrzeby. A jeszcze jedną rzeczą, to czego się nie spodziewacie, może być po prostu, słuchajcie, zwyczajnie jakaś sytuacja związana z urzędami, z jakimiś takimi administracjami. Tutaj być może będzie <clears throat> coś postawione na szali, czego się nie spodziewaliście, ale oczywiście wy to weźmiecie na klatę i sobie z tym trudem bądź sytuacją zwyczajnie poradzicie. Co być musi? Co być musi? Karta Księżyca i Wisielca. Musi być tak, że musicie się przede wszystkim trochę wycofać. Karta Księżyca mówi o takim trochę, o takiej trochę iluzji, o takim trochę strachu, wycofaniu. Wisielec również o takim wycofaniu. To, co być musi, to to, że musicie trochę zwolnić, przede wszystkim w swoim życiu, przyjrzeć się sobie, swojemu życiu tak naprawdę, tak? Przestać się bać. Tutaj przed chwilą mówiłam o odwadze. No właśnie, to, co być musi, a to, to co być musi, a to, co czego się nie spodziewasz. Właśnie nie spodziewasz się, że ty jeszcze jesteś w stanie podjąć rękawice, jak to się mówi, stanąć do walki <clears throat> o swoje życie jeszcze, przed, które masz przed sobą, tak? Pozbyć się tego strachu, tego lęku, tego zastraszenia być może jakiegoś społeczeństwem, społeczeństwa, które nas otacza, tymi wszystkimi rzeczami zewnętrznymi. To, co być musi, to to, to że potrzebujesz przestrzeni, potrzebujesz się uwolnić, potrzebujesz coś dojrzeć, coś zrozumieć i w końcu stawić temu czoła i po prostu rozgonić te takie ciemności i takie mm, iluzyjności, na, na, w, w których żyłeś tak naprawdę, albo żyłaś, droga rybko, tak? W jakiejś iluzji, w jakimś matrixie, coś sobie wyobrażałaś albo wyobrażałeś i to wszystko tutaj się okazuje, że tak nie działa i to ym, w końcu trzeba otworzyć szeroko oczy, ale trzeba też troszeczkę nabrać dystansu przede wszystkim do siebie i to jest tutaj, ym, moi drodzy, pokazane. Więc yy, kochani, no mam nadzieję, że to czytanie tutaj coś Wam wniosło, do tego chociażby czytania, co przyniesie Ci wiosna, które znajdziecie na playliście. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję, drogie kochane rybeczki. Wysyłam Wam serducho. Dziękuję za Wasze zaangażowanie, lajki, sub, to są lajki, łapki, tak? Subskrypcje, komentarze. Jesteście cudowni, jestem wdzięczna za takie, takich słuchaczy tutaj, których mam. Witam wszystkich, którzy tutaj są pierwszy raz. I cóż, kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia oczywiście w następnym filmiku. Pa, pa!